Zapraszam na kanał oraz zapraszam na kanał. Cel jest prosty. Celem jest dobicie jak w najszybszym tempie 200 subskrypcji, a potem do 1000. Prosiłbym Was o to, żebyście nabili <clears throat> wyświetleń chociaż do tych 30 tysięcy. A będę za to wdzięczny. Jeszcze wam pokażę drugi kanał. <clears throat> Tu mamy 1109 wyświetleń. Na tym drugim kanale cel jest dobicie 2000 wyświetleń oraz 100 subskrypcji. Do zobaczenia wkrótce. Cześć.